Tak, tylko dodam, że jeszcze sobie śmigam tutaj, widzicie? <laughs> Już trzeba było go obkleić. Jak to zrobić, jak zabezpieczyć but, możecie zobaczyć link w opisie. No na razie się trzyma, na razie jest spoko. Ubieramy i co? Lecimy po kolei z trikami, nie? Sporo trików już mam opanowanych. W tym momencie jeszcze sobie szlifuję trzy sześć flipa w jeździe. Na razie nie będę go nagrywał, jak już będę go miał ogarniętego w miarę dobrze, to już powrzucam jakieś przebitki. Na razie macie tutaj jedną przebitkę w tym momencie, jak dzisiaj próbowałem. No było blisko, ale nie wyszło. Ten filmik nie miał być dzisiaj o trzy sześć flipie, także za bardzo go nie, nie wrzucałem. Daliście jako kolejną misję hard flip albo impossible. Wybrałem jednak imposa, było bardzo podobnie w głosowaniach, więc wybrałem jednak imposa, ponieważ będzie troszkę łatwiejszy, a hard flip jednak jest jeszcze dla mnie za trudny, choć już próbuję go. Następny, jeżeli chodzi o kolejność, będzie varial heel. Także oglądajcie kanał i lecimy dalej z kolejnymi łatwymi trikami na początek.
No i na samym końcu jeszcze możecie sobie obejrzeć, ponieważ odpowiem na pięć pytań takich ciekawych, które zadaliście w dziale społeczność na moim kanale YouTube. Niestety brak sieci Wi-Fi, a ja ten, skończył mi się internet. <laughs> Także odpowiem na te pytania dopiero w domu. Także przenosimy się szybciutko na chatę i odpowiadamy na wasze pytanka. No i jesteśmy w domu, moi drodzy. Dzień dobry. Dobra, słuchajcie, wspomogę się tutaj oczywiście internetem, ponieważ to co, no nie ukrywam, no nie pamiętam tych pytań. Ok, zaczynamy od pierwszego pytania. Wdech i wydech, moi drodzy. Gdyby na skateparku podszedł do ciebie mały chłopiec, osiem dziewięć lat i poprosił cię, żebyś nauczył go ollie, czy zrobiłbyś to? Yy, Wiktor, wiesz co? No zrobiłbym to, czy nauczył, na pewno bym pokazał i podpowiedział parę rzeczy, jak to mniej więcej robić, no i by sobie gdzieś tam skakał obok i co jakiś czas bym podpatrywał, jak mu idzie i mu ewentualnie coś tam podpowiadał. I robiłem już to niejednokrotnie, i to z młodszymi czy starszymi. Jak umiem jakiegoś trika, to bardzo chętnie zawsze pomogę, a jak nie umiem, to sam się umiem też zapytać kogoś, kto potrafi, więc dla mnie to nic złego pytać się, ponieważ no tak się najszybciej nauczycie. Pytać się ziomków na skateparkach. Zireal. Zireal. Czy w najbliższym czasie zamierzasz nagrać odświeżoną wersję najlepsze deski od trzystu do czterystu złotych? Jak nie będzie od, na odcinku, to w komentarzu odpowiedz, bo się zastanawiam nad dobrą, kompletną deseczką. A będzie coś takiego, a będzie, mój drogi, i to już lada moment. Myślę, gdzieś jakoś za miesiąc polecimy serią znowu paru takich odcinków, żeby odświeżyć znowu ko- kolejne fajne deseczki powychodziły, więc chcę odświeżyć znowu te poprzednie filmiki. Czy twoim zdaniem też zaczyna być coraz więcej skaterów w Polsce? Michał Esz Skate. No wiesz co, powiem Ci, że jest coraz ich więcej i widać to. I widać też takie zapotrzebowanie na deskorolkę, bo nawet już stylowa taka skaterska jest bardzo często. I widzicie, tutaj gdzieś jakieś reklamy, tu gdzieś telewizja, tu coś, tu reklamy na YouTubie. No jest coraz więcej tej deskorolki i jest coraz większa zajawa znowu. No i oby tak dalej, oby tak dalej i wiecie, w końcu deska będzie żyć swoim życiem z powrotem jak w latach dziewięćdziesiątych, jeżeli chodzi o Polskę. M H Skate, czy jak zaczynałeś jeździć na desce, to korzystałeś z poradników na YouTube? E, czy starsi koledzy Ci pomagali, a jak nie, to skąd się uczyłeś?
Jeżeli chodzi o naukę, to było to takie ciekawe, ponieważ albo uczyliśmy się mniej więcej na oko z takim Pawłem, moim przyjacielem, pozdro Pablo, i ogólnie większość się uczyliśmy z powtórek z Tony'ego Hawka dwójki na konsoli. No, mega, mega jakość, uważam, mówię wam, o, nic nie było widać prawie na tych powtórkach, ale próbowaliśmy. I czasami nam ktoś podpowiadał, ale zazwyczaj musieliśmy wszystko robić sami. No YouTube to jeszcze wtedy nie istniał, jak my jeździliśmy, to jeszcze parę lat trzeba było grubo poczekać na YouTube'a. A co dopiero na poradniki. Czy jest ktoś, z kim przestałeś się przyjaźnić, bo jeździł na hulajnodze? Mistrz Cebularz dwa tysiące dziewiętnaście. Nie, nie ma takich ludzi. Spaghetti Bolognese. Ile macie w Opolu skateparków? Czekaj, czekaj, muszę policzyć. Jeden. No i jeszcze sobie jedno odpowiemy, jak już tak odpowiadamy. Yy, Mateniu. Czy miałeś dłuższą przerwę z deskorolką? Miałem parę takich przerw kilkuletnich, co widać po moim skillu, nie? <laughs> Ale, ale, ale jak widzicie, jest powoli progresik, jest powoli progresik i już lada moment będzie jeszcze większy progres. Ten challenge, który sobie dałem, tą całą serię challenge'ów, że zadajecie mi różnego rodzaju triki, a ja je powtarzam i uczę się ich, jest mega progresywnym challenge'em, ponieważ cały czas się uczę nowych trików, więc lada moment będę miał ich jeszcze więcej i coraz lepszych. Tak więc mam nadzieję, że się podobało i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i tak dalej. I obserwujcie mnie na Instagramie, Gorgo, mała kreseczka tam na dole siedem siedem siedem. Do tego wpadajcie na moją grupę deskorolkową. No co, dajcie znać w komentarzu, czy te wszystkie triki umiecie, czy jakiegoś nie potraficie, czy chcecie, chcecie się nauczyć i tak dalej. Wiecie, co macie robić w ogóle, co ja wam będę mówił. Piąteczka. Puh.